Walka o dziewiąte miejsce siatkarskiej Plus Ligi Mężczyzn powróciła do Ergo Areny, gdzie ekipy Lotosu Trefla i Indykpolu AZS Olsztyn spotkały się po raz czwarty w ciągu ostatnich 3 tygodni. W rywalizacji do trzech zwycięstw żółto-czarni prowadzili przed tym spotkaniem 2-1 i ich wygrana w tym meczu mogła zakończyć sezon dla obu zespołów. Olsztynianie zapowiadali, że postarają się pokazać wyższość i doprowadzić do ostatecznej konfrontacji na własnym parkiecie w stolicy Warmii i Mazur. Jednak ich deklaracje nie znalazły swojego potwierdzenia w pierwszej odsłonie środowego starcia w Ergo Arenie. Tą partię podopieczni Dariusza Luksa gładko wygrali do 13. Bardziej zacięta walka miała miejsce w secie drugim, ale i tym razem górą byli gdańszczanie, zwyciężając do 21. Zdecydowanie najlepiej drużyna przyjezdna zaprezentowała się w partii trzeciej, kiedy to prowadziła różnicą 2-3 punktów. Końcówka należała jednak do gospodarzy, a wynik 26-24 oznaczał dziewiąte miejsce na finiszu Plus Ligi Mężczyzn w sezonie 2011-2012. Dla olsztynian było to bardzo smutne zakończenie sezonu.
Przegraliśmy do 13, 21 i 24, więc można powiedzieć, że pierwszy set w zasadzie się nie odbył. W drugim już też zaczęliśmy grać, a no szkoda tego trzeciego seta najbardziej, bo powiedzieliśmy sobie wszyscy, że co mamy do stracenia, nic. Grajmy, grajmy swoje, ryzykowaliśmy, strzelaliśmy z zagrywki, przynajmniej próbowaliśmy, atakowaliśmy mocno ze wszystkich piłek i patrząc przez perspektywy meczu, szkoda, że nie od razu podeszliśmy, nie wyszliśmy z tego założenia, bo mogłoby to wyglądać zupełnie inaczej.
Przed rozpoczęciem rozgrywek cele obu ekip były inne, a wynik końcowy daleki od oczekiwań. Postawa na finiszu Plus Ligi daje więcej optymizmu siatkarzom z Gdańska.
Czegoś brakowało cały czas, w każdym meczu czegoś brakowało, czy jakimś elementem non-stop przegrywaliśmy. W tych ostatnich meczach można powiedzieć, że coś, tak jak tam niektórzy mówili, że w końcu coś zagrało i zagrało tak, że wygraliśmy po raz kolejny z Olsztynem i pociągnęliśmy 3 zwycięstwa pod rząd, bardzo się z tego cieszymy.
Sezon nie był w ogóle pod żadnym względem, można powiedzieć, udany. Masa kontuzji czołowych zawodników, mówię tutaj oczywiście o Igorze Judinie, Metodi Mananiewie, bo moja kontuzja, no powiedzmy na środku można to jakoś załatać, tak? Grał Kadziu, grał nieźle, grał Mario, grał super, więc naprawdę to jakby nie było, ale mówię, no nie tak to wszystko miało wyglądać, nie ma co zwalać na kontuzję, ale było to jedna z powódek tego, że jest tak, a nie inaczej.
To już koniec rozgrywek dla siatkarzy Lotosu Trefla Gdańsk. Nie mogli jednak nie wspomnieć o sukcesie swoich koleżanek, które dzień wcześniej w tej samej hali sięgnęły po tytuł Mistrzyń Polski.
Chciałem wszystkim podziękować i przede wszystkim pogratulować Atomowi złota historycznego i dla naszych też kibiców, którzy przyszli na dzisiejsze nasze spotkanie i też historyczne 9. miejsce.